Cichocki Robert.
Filip Cichocki.
Bardzo obiecujący kierowca. Ja się zajmę pilotażem i będzie coraz lepiej.
Zobaczymy w przyszłości.
Bardzo szybkie odcinki. Ciekawe.
No generalnie było kolorowo, natomiast no, co okrążenie to warunki się zmieniały, także trzeba się dostosować do tego.
Co
Ale bardzo fajnie, no my jesteśmy zadowoleni.
odcinek, to lepiej.
Niestety znowu zarobiliśmy taryfę, mamy nauczkę, że następny raz trzeba zawracać, a nie jechać dalej, jak się źle trasę przejedzie i tyle, no. Najważniejsze, no. Hopa? No nie, nam szkoda samochodu, nie jesteśmy z tych, którzy wolą, że tak powiem, pokazowo polecieć, ale uszkodzić furę przy tym, także żeśmy asekuracyjnie pojechali tą hopkę. No mieliśmy 360 jedną, na szczęście udało mi się wyjść, tylko że niestety przy tym potrącając opony 5 sekund kary. Coś jeszcze? W sumie chyba z jakichś takich...
Poza tym nic, no.
A nie, to z większych przygód raczej nie mieliśmy nic akurat tym razem, no. No silnik...
No samochód nam się raz tam ziszkił.
Tak, odmówił posłuszeństwa, niestety kostka się od komputera wypięła, także musieliśmy przez 30 sekund się telepać prędkością 30 na godzinę do mety. No, pierwszy raz udało nam się, że tak powiem, skoczyć na pudło i wyjąć jakąś nagrodę, ale jesteśmy bardzo zadowoleni, w końcu mówię, jakieś osiągnięcie, także no, bardzo jesteśmy z siebie dumni. Jeden zakręt z takim impetem wlecieliśmy, że tak powiem, w górę piachu, że mało brakowało. Że tak powiem, nie wiedzieliśmy, czy wyjdziemy z tego właśnie na kołach.
Tak, doskonale przygotowany opis, zgranie z kierowcą, to najważniejsze, no i opanowanie. Super, super, super z tego wyszliśmy, że tak powiem, bez szwanku.
Z dużą prędkością wjeżdżało się ten shooter, a mówię, na asfalcie zapinało się i czwarty bieg, także mówię, jak się wlatywało, to ciekawie było. W takim razie, no mówię, musieliśmy się pilnować, bo za każdą pętlą, mówię, warunki się zmieniały na tym szutrze, coraz bardziej ubity było i mówię, też się tak się ubijało, że tak powiem, także różnie, różnie było. No mówię, za każdym okrążeniem było co innego. Właśnie zastanawialiśmy się, jakie opony dobrać na takie warunki. Myśleliśmy, że będzie podobnie jak na ostatniej rundzie 2 tygodnie temu, ale było no troszkę mniej przyczepnie. Więcej błota, więcej syfu generalnie na odcinkach. Natomiast pojechaliśmy na opon deszczowych, które się spisały dosyć dobrze, także w sumie jesteśmy zadowoleni. No.
Raz na bramie, żeśmy ledwo się wybronili, ściągnęło nas po błocie na lewą stronę i praktycznie zahaczyliśmy bramę, ale jakoś przeszliśmy na centymetry.
Na centymetry.
Cieszymy się, że samochód przeżył cały rok. Bez żadnych napraw poważnych i awarii.
Awarii. No jesteśmy zadowoleni, biorąc pod uwagę, że na pierwszych dwóch rundach Rallylandu nie zdobyliśmy żadnych punktów, no osiągnęliśmy w całorocznej klasyfikacji trzecie miejsce w klasie i w klasyfikacji generalnej, także jesteśmy zadowoleni generalnie.